Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.
Tego roku mieszkańcy Jastrzębia, którzy zbierali deszczówkę, mogli starać się o dotacje na wykonanie systemów do gromadzenia i wykorzystywania wód deszczowych. To efekt działań Rady Miasta i wprowadzenia programu małej retencji wód opadowych.
Zostało złożonych ponad 100 wniosków, z tego zrealizowanych ponad 50 wniosków. Kwota przeznaczona została, czy wykorzystana została ponad 100 tysięcy złotych.
W przyszłym roku władze miasta planują rozbudowanie tego programu.
Prócz osób fizycznych również podmioty prowadzące działalność gospodarczą, jak i wspólnoty mieszkaniowe, tudzież spółdzielnie mieszkaniowe.
Program pokrywał koszta związane z budową podziemnych zbiorników czy systemów bioretencji oraz systemów nawadniania terenów zielonych. Dotacje pokrywały od 60 do 80% inwestycji o maksymalnej wartości 5000 zł. Działania w dziedzinie klimatu, środowiska i ochrony przyrody coraz bardziej zyskują na popularności. W celu zaciekawienia w tym temacie mieszkańców Jastrzębia-Zdroju powstała aplikacja na smartfony Miejski Ekoporadnik.
Dotyczy tak naprawdę aspektów środowiskowych, czyli tak naprawdę uświadomienie mieszkańcom, że wszyscy jesteśmy podmiotem korzystającym ze środowiska.
Ile wody potrzeba do wyprodukowania jednej kartki A4? Czym jest upcycling? Odpowiedzi na te i wiele innych ciekawych pytań można znaleźć w aplikacji.
W tym poradniku znajdą użytkownicy wszelkie porady w formie filmików, animacji czy też grafik, jak na co dzień dbać o środowisko.
Program można pobrać ze strony internetowej ekoporadnik.jastrzębie.pl oraz na smartfonach w sklepie Google Play. Niska emisja to zanieczyszczenia emitowane głównie z kominów o wysokości do 40 metrów nad ziemią. Źródłem tych zanieczyszczeń są przede wszystkim gospodarstwa domowe. Miasto Jastrzębie-Zdrój, chcąc w jakiś sposób zaradzić temu problemowi, od kilku lat dopłaca do wymiany źródeł ciepła.
Wydaliśmy w tym roku na wszystkie dotacje związane z ochroną środowiska ponad 3 200 000 złotych. Ponad 1000 wniosków zostało złożonych przez mieszkańców.
Tylko w roku 2020 udało się wymienić aż 850 starych kotłów, co przekłada się na coraz to lepszą jakość powietrza.
Obserwujemy na mapie, którą jesteśmy połączeni z Rybnikiem, że jakość powietrza jest co najgorzej na średnim poziomie, a coraz więcej dni jest na bardzo dobrym poziomie.
Według danych Wydziału Ochrony Środowiska do wymiany w mieście pozostało jeszcze 1400 źródeł ciepła.
Dla rowerzystów poruszających się po żelaznym szlaku rowerowym przygotowano mobilny przewodnik turystyczny. Dzięki niemu mogą oni zapoznać się z najciekawszymi atrakcjami znajdującymi się w pobliżu trasy.
W aplikacji mamy dostępne mapy, łącznie z przebiegiem tym głównym oraz alternatywnym. Możemy skorzystać z quizu, zagrać w quiz. Możemy też nawigować dzięki tej aplikacji. Wskazane są tam różne miejsca odpoczynkowe, możemy wyszukać jakieś atrakcje we wszystkich gminach, które brały udział w projekcie Żelazny Szlak Rowerowy.
Aplikację można pobrać bezpłatnie na smartfony za pośrednictwem App Store oraz Google Play.
Zakładaliśmy od samego początku, że takie elektroniczne narzędzie będzie potrzebne. I rzeczywiście, szczególnie przy tym nawigowaniu w obcych miastach czy w obcych miejscach będzie to przydatne.
Projekt został dofinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.